Hej, widzowie, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki poranny vlog. Ym, No i wiecie co? Mam dobrą wiadomość. Yy, Od dwóch dni, czyli od dzisiaj już trzech, codziennie muszę się zajmować kurami, czyli od dwudziestego piątego listopada do dwudziestego pierwszego marca, czyli jeśli się nie mylę, pierwszego dnia wiosny. To pierwszy dzień wiosny jest dwudziestego pierwszego marca, a odliczamy do tego, że nie będzie nowego kurnika, ale być może będzie coś jeszcze lepszego, więc oczekujmy do wiosny. I może właśnie dzięki temu będzie tu więcej kurek żyło na tym wybiegu. Ale nie zgadujcie, nie zgadujcie, bo boję się, że ktoś zgadnie i będzie już przy... cała niespodzianka na marne.
Zobacz, co on robi.
A tutaj kurki jedzą sobie.
Idź zobacz do kurnika teraz. Dzisiaj będę musiała im posprzątać kurniku, nie?
Prawie codziennie dajemy im takie pyszności. Zobaczcie, Klo sobie tutaj łazi.
Nie,
Daliśmy jej już antybiotyk, ale jej stan nawet jest w tej chwili spoko, tak pół na pół powiedzmy, ale jest nawet dobrze, powiedzmy. Dzisiaj taki mm, no dzień, już jest zima, no ale taki już lepszy jest. Ym, y, tutaj widzicie, mają skorupki w korycie. I bardzo dobrze, teraz jeszcze macie mieszankę. I będziecie zdroworosły. I będziecie zdroworosły. <laughs> Więc no co się dzieje w mojej hodowli? Ym, kurki ym, dobrze u nich jest, znaczy dobrze się czują, powiedzmy. Tylko z Klo coś tam y, tak gorzej jest, ale odrobinę, więc nawet jest spoko. Proszę, Kropka, jakie głodne. Zobaczcie, jak sobie jedzą. Z wiaderka podkradają. <laughs> Kradzież, kradzież, Kropka, kradzież. No, Kleo, kradzież. Jesz ręki. <laughs> Jesz z ręki. <laughs> Jak one y, lubią sobie to skubać, widzicie? Podgradają kury, które jedzą z ręki. <laughs> No proszę bardzo, proszę bardzo. Czyli tak, y, gdyby to złączyć, poranny vlog, kury, które jedzą z ręki. Być może taki będzie tego tytuł. A to by było na tyle w tym odcinku, więc serdecznie zapraszam Was do subskrybowania i lajkowania mojego kanału. Zapraszam Was na mojego Instagrama Szalone Kuryja oraz zapraszam do oglądania kolejnych filmów i następnych. A dzisiaj, tak jak zawsze, życzę Wam miłego dzionka!